Mi miło Państwa powitać na naszym kolejnym spotkaniu grupy Sztuka Wehikułem Edukacji. No i żeby nam się nie nudziło, to kolejne pisania.
My to musimy przeczytać.
Kolejne pisanie.
Zadaniem teraz Państwa jest stworzenie pracy plastycznej w technice dowolnej. Technika będzie dość dowolna, bo macie tu tylko przyrządy do rysowania. Ale rysunek ma odpowiadać czy realizować taki temat.
O rany.
Tak.
Też.
Europejczyka portret własny. Kojarzy nam się z czymś? Z czym się może kojarzyć? Europa, Europejczyk. To kto nie ma
Nie chciałaś grać.
Nie chciałam
pomysłu na
No to już też
grać, ale
rysunek?
nie ma.
bo państwa.
To tu napiszemy.
Dobra, to trzy słowa.
No.
Do Europy nic, bo ja się uczyłam 61 lat i gadali mi, że żyję i jestem w Europie, więc ja nic nie mam, żadnych zmian do mnie nie dotarło.
A to czemu nie może być
To napisz.
Europa bez granic.
takie? A czemu pani tego nie napisze?
To napisz.
Europa od 60 lat jest dla mnie bez zmian.
To jest
Ziemię zaraz pisać.
Albo w Europie bez zmian.
Europejczyk.
I już masz.
I już jest problem.
Napisz. Europa bez zmian.
Nie, zmiana jak potrafię to
Od 61 lat Europy bez zmian.
Albo od 60 lat jestem w Europie.
Bez zmian.
Bez zmian.
No, tu kobieta ma zdolności.
Pod chłopem
Tak.
Coś do...
Europa to dla chłopa.
Bez stare.
Przecież to jest bardzo ładny kształt.
Nie.
Pewnie.
Piotr, jeżeli chodzi o mnie, to ja naprawdę...
Bardzo. No to nie. A trzy słowa?
No trzy słowa.
A zdanie? Bo tutaj pani Basia już ma gotowy slogan, ale nie chce go napisać.
Cicho, Ula. Coraz lepiej, coraz lepiej.
Możesz podpisać Ula w Europie.
Fajnie.
Tak. Następny.
Macie więcej talentów do
Europa.
PL.
malowania.
Tu jest więcej talentów do malowania, nie tylko Wojtek.
No, pani Ulu,
To teraz tak. Proszę to odsłonić. Panie Fredku, niech pan odsłania. I każdy coś powie o swojej pracy.
Bardzo dosłownie. I przenieśliśmy chłopa do Europy, bo chłop potęgą jest i basta. No, życzymy sobie Europy bez granic oczywiście. No, a tu jest portret Europejki.
Tu obecny.
Tu obecnej Europejki.
Oddany z dużym wdziękiem i realizmem psychologicznym.
Ja mam lajkonika, co trzyma taką obręcz z gwiazdami
I trzymie Unię w ręce. Tak jest, on to wziął w swoje ręce.
Własne ręce.
Dobra, tutaj jest Maćka, praca abstrakcyjna.
Chciałem to szerzej rozwinąć, no ale nie wyszło.
Dlaczego nie wyszło? Moim zdaniem wyszło. Schematyczna mapa Europy jest, a ty jesteś w Europie.
Tak schematycznie Polska to jest Polska, Europa to jest Europa, a świat to jest świat.
Mhm.
A myśmy się właśnie znaleźli w tym świecie dzięki Europie, no właśnie nie dzięki Europie, bo razem z Europą, coś w tym sensie.
Mhm.
Urodziłem się w Europie, gdzie był dla mnie złe życie, ponieważ był to system komunistyczny, gdzie rządziła elita, ale obecnie również jestem w Europie, ale tej unijnej.
Od zarania istniała Europa, w której znalazła się Polska.
Tyle.
No bo nic się nie zmieniło. Dla mnie się nic nie zmieniło.
Na pokładzie od rana ciągle słychać bosmana, bez potrzeby on ciągle się drze. Choćbyś ręce poranił, bosman zawsze się zgani, powiada, zrobione jest źle. Jeszcze raz czyścić dział, chłopcy, cóż wam się stało, jak do kotła to każdy się wie. To nie łajba niemiecka, trzeba wiedzieć od dziecka, że to okręt wojenny RP.
RP.
Ale czasem się zdarzy, że się bosman rozmarzy, to bosman to każdy go wie. Gdy go wtedy poprosi, swą harmonię przynosi, siada w kącie na rufie i gra.
Co to za śpiew?
No właśnie, sami mi powiecie, co to jest?
Co to kurczę jest?
O, właśnie, a bo to jest.
A to jest tęcza.
A nieprawda.
A nieprawda.
To jest znak Romów.
Barwy?
To jest znak Romów.
Godło takie.
To są oni, których ja już nie pamiętam. Nie wiem, czy wy pamiętacie coś takiego jak tabory.
Ja pamiętam.
Teraz jesteśmy
W pociągu.
Cyganie.
Cyganie.
W taborze.
Rodzina Cyganie.
Jesteśmy w wozie.
W taborze.
Jesteśmy w taborze, jesteśmy w wozie i jedziemy sobie.
Koniku.
Mamy krajobraz Beskidów. Jaka to jest pora roku? Kiedy podróżujemy?
No jesień.
No lato.
No lato, lato. No lipiec niech będzie.
Lato, lato.
No.
Niech będzie lipiec.
No.
No, raczej.
Po prawej stronie mijamy sobie drzewo. I teraz, Wojtek, możemy zaśpiewać. Ta, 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 ra, ra, ta, ra, ta, ra, ti, ra. Taj, ta, taj, ra, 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 ta, ra, daj. Taj, ta, ta, da, daj, da, ti, ra, taj, da, ti, daj, da, mie, ja.
Zapraszamy na spektakl teatralny Giedymin.
Ludzie, ludzie, opowiemy wam mrożące historie z dziejów Litwy. Dzielny Giedymin pozdrawia was, a że czasy były niebezpieczne, za chwilę ujrzymy walkę księcia Giedymina ze zbójami. Dzielny Giedymin wraz ze swą świtą odpiera atak zbójów. A teraz rozegra się wielka, krwawa walka księcia Giedymina z Turem. Książę Giedymin walczy, by ocalić publiczność, bo o, już ma drugą dziurę i jeszcze walczy, ale wkrótce przegrywa walkę. Książę Giedymin zasypia. Przyśni mu się proroczy sen, który w legendach Litwy słynie. Oto żelazny wilk, który ryczy. Ryczy aż strach, ale książę Giedymin śpi.
Książę Giedyminię, zbudź się! Przyśnił ci się żelazny wilk. To znaczy, że założysz miasto, które nazwiesz Wilno. Tak powstała legenda o zbudowaniu przez księcia Giedymina Wilna. Publiczności za to, żeście cierpliwie wysłuchali nas i tej opowieści, która jest prawdziwa. Kłaniamy się nisko i polecamy na przyszłość.